Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny z mojej kuchni. Zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy z Carrefoura. Za dzisiejsze zakupy zapłaciłam dwieście dwadzieścia pięć złotych i trzydzieści dwa grosze. W tych tutaj zakupach nie ma jednej rzeczy, a mianowicie zabawki, którą kupiłam dla córki mojej siostry. Moja siostra przyleciała wczoraj z Norwegii wraz z mężem i ze swoją córeczką i właśnie dla jej córeczki kupiłam zabawkę. One oglądają moje haule, tak więc chciałabym po prostu zachować ten prezent dla niej i wrzucę Wam później na Instagrama, gdzie bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapraszam Was na Instagram mój, Górskie Opowieści. Ok. Co przykuło dzisiaj moją uwagę w Carrefourze, to te pojemniki. Pojemniki na żywność, ale w sumie też nie tylko. Można je używać właśnie na wiele różnych sposobów, na przykład do przechowywania plastrów, albo właśnie, tak jak ja, z myślą o przechowywaniu żywności je kupiłam, do przechowywania właśnie żywności w lodówce, ale także do zabierania jej ze sobą. Ja bardzo dużo jeżdżę samochodem po Polsce i często przygotowuję sobie posiłki sama i zabieram je ze sobą. Mam w domu szklane pojemniki z pokrywką, mam ich cztery bodajże. Więcej na razie nie kupuję, ponieważ te pojemniki są ciężkie i żeby je tak zabrać do samochodu i potem z nich korzystać, no to jednak jest mi troszkę niewygodne, po pierwsze. Po drugie, w tamtych pojemnikach wieczka są ściągane, a w tych, co jest po prostu przecudowne, są razem. Są razem te wieczka i one się ani nie zgubią, ani nie będą mi spadać, nic kompletnie się z nimi złego nie stanie. A w pojemnikach plastikowych, które kupowa-, kupowałam parę lat wcześniej, te wieczka, które były osobno, bardzo często mi się gubiły, co mnie okropnie irytowało. I powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo mocno się cieszę z tego, że udało mi się takie pojemniki dzisiaj dostać. Te pojemniki są w trzech rozmiarach. Można je, tak jak o tutaj widać, dzielić właśnie tak na pół, żeby były dwa osobne takie miejsca na jedzenie. I można też to po prostu ściągać, żeby sobie zabierać ze sobą, jeżeli mamy coś większego. Na przykład tak jak tutaj jest narysowana taka bagietka. Naprawdę są świetne. Te duże wzięłam z myślą o jajkach od moich kurek, ponieważ stricte takich dedykowanych pojemników do jajek nie mogłam znaleźć w Carrefourze dzisiaj, więc wzięłam takie duże. Tą przegródkę również się ściąga, więc jest naprawdę bardzo, bardzo świetna i te pojemniki są bardzo, no, duże, pojemne, więc myślę, że przydadzą mi się bardzo, bardzo mocno. A ja ogólnie tą firmę, bo ta firma jest bardzo dobra, ja mam również z tej firmy kosze na bieliznę. Bardzo, bardzo się cieszę, bo jednak ten materiał jest bardzo mocny i powiem Wam szczerze, że polecam Wam, Wam bardzo serdecznie. Jak nie przepadam właśnie za takimi sztucznymi tworzywami, tak powiem Wam, że polecam naprawdę z czystego serca. Mam nadzieję, że również i mi się tak mm, fajnie przydadzą.
I będę mogła w końcu te, które mam niekompletne w swojej szafce, no po prostu się ich pozbyć, wyrzucę, nie będę ich trzymać, bo to totalnie nie ma sensu, a te przydadzą mi się bardzo. Także jeżeli Wam się naprawdę podobają, a potrzebujecie coś takiego i tak jak mnie wkurza Was to, że te pojemniki są z, z osobną pokrywką i te pokrywki się często gubią, no to możecie się skusić na coś takiego. To nie był duży koszt. O ile się nie mylę, to te pojemniki duże były albo szesnaście, albo osiemnaście złotych jeden, ten chyba czternaście, a ten kosztował dziewięć albo dziewięć albo dziesięć, jakoś tak. Nie, nie były drogie już te mniejsze. Także jeden taki troszkę większy wydatek, a powiem Wam szczerze, święty spokój. Ja bardzo często y, robię sobie no, tak zwany meal prep, czyli przygotuję wcześniej y, jedzenie, jak na przykład warzywa sobie kroję w słupki, y, czy wrzucam właśnie pomidorki y, koktajlowe i cieszę się bardzo, bo będę miała w takich pojemniczkach w lodówce i będę mogła spokojnie sobie korzystać. Ok, tyle na temat pojemników, cieszę się z nich, także mam nadzieję, że mi się sprawdzą. Co tu jeszcze mam? Balony, ponieważ moja siostra jutro ma urodziny i stwierdziłam po prostu, że zrobię jej takie małe party w gronie naszych najbliższych. Te balony są z buźkami takimi śmiesznymi i mój synek za chwilę, jak wróci z przedszkola, to będzie po prostu te baloniki dmuchał. Świeczki. Upiekłam jej parę godzin temu tort. Będzie mogła sobie po prostu ten torcik zdmuchnąć jutro ze świeczkami. I takie wzięłam malutkie cyrkonie samoprzylepne, takie gwiazdki. A powiem Wam dlaczego. Ponieważ wpadłam na pomysł, że będę używała ich tylko i wyłącznie na, do segregacji moich koszy. Właśnie koszy na segregację. Kupiłam ostatnio kosze w tym samym rozmiarze i w tym samym kolorze. I żeby się moja rodzina nie myliła, to poprzyklejam takie tematyczne gwiazdki z boku, aby wiedzieli, że jest tutaj kosz właśnie do segregacji zielony, niebieski, żółty, a zamiast właśnie czarnego może przykleję tą jasną różową gwiazdkę, także będą mogli spokojnie sobie segregować, ja nie będę musiała się denerwować, że mi mieszają śmieci, a tak to będę miała ładnie posegregowane każde osobno. Belwitka. To jest, już ją otworzyłam przed chwilą dla mojego synka, to jest belwita, który mój syn, którą mój syn po prostu bardzo lubi. To jest taka jedna mała kanapeczka w środku i ona jest z nadzieniem truskawkowym. Właśnie chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. Takie du-, taka duża, takie duże, można powiedzieć, ciastko z takim nadzieniem truskawkowym. Naprawdę jest bardzo, bardzo dobre i zdrowe, bo to są ciasteczka owsiane. Activia śliwkowa. Bardzo dawno jej nie jadłam, o, chyba ostatni raz w Anglii, jak mieszkaliśmy ponad osiem lat temu, także bardzo, bardzo się cieszę, że ją znalazłam i sobie spróbuję. Dania dla moich dzieci. Koperty, u mnie koperty w domu zawsze muszą być, no bo jednak się przydają. Duże opakowanie chusteczek higienicznych, herbatka, moja ulubiona ostatnio truskawkowo-rabarbarowa.
Lubi się dla mojego synka proteinowe y, takie puddingi. Serki z Mellera dla moich dzieci, one je po prostu uwielbiają. Jogurciki proteinowe to też dla mnie. I kapusta kiszona ekologiczna, ona ma taką fajną dziurkę, zobaczcie, jak w kawie, gdzie tam naprawdę powietrze się no nie dostaje i ona tam w środku tak nie gnije. Dobra, kochani, to już dzisiaj wszystko. Ja kończę, bo muszę po prostu zająć się yy, moimi gośćmi. Także wszystkiego, wszystkiego dobrego Wam życzę. Jedyne, o co Was jeszcze poproszę, to o to, abyście zasubskrybowali kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli nie macie nic do powiedzenia, no to wyślijcie mi serduszko. Wspaniałego dnia Wam życzę. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.